Cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was do testu na żywo oraz pierwszego wrażenia od tej maskary z firmy L'Oreal Miss Manga. Miss Manga na rynku holenderskim jest już od około ponad pół roku, zeszłego roku, powiedzmy wakacji, końca wakacji. I od kilku tygodni Miss Manga wyszła z nowymi trzema kolorami, właśnie takiej kolorowej maskary. Jest ona dostępna w trzech kolorach, jak już wspomniałam, w kolorze turkusowym, fioletowym i niebieskim. Ja mam w kolorze turkusowym, ponieważ ten kolor naprawdę bardzo mi się spodobał i fioletową i różową maskarę już mam, więc stwierdziłam, że ten kolor będzie super. Dlaczego wybrałam taką maskarę? Wybrałam taką maskarę, ponieważ zbliża się wiosna, lato i wydaje mi się, że właśnie taki kolor naszych rzęs podkreśli nasz makijaż lub jeżeli nie chcemy na przykład malować naszych oczu, taki kolor właśnie takiej kolorowej maskary pomoże nam, żeby właśnie nasz kolor oczu wyglądał jeszcze piękniej, właśnie podkreślić go. I powiem Wam szczerze, że kiedy jest właśnie gorąco, kiedy jest lato, ponad 30 stopni, ja nie maluję się, nie, bo po prostu to jest za ciepło, po kilku minutach spływa ze mnie wszystko. I sobie stwierdziłam, że taka maskara może być fajnym rozwiązaniem właśnie dla mnie na wieczory lub też na dzień, jeżeli nie jest aż tak źle, żeby tak odświeżyć moją twarz i nadać jej jakiś kolor. A więc tą maskarę kupiłam w promocji, cena jej regularna to jest chyba 16 euro, ile się nie mylę. Kupiłam ją chyba za 9 euro. I co mogę jeszcze powiedzieć? Ma piękny kolor, bo już otworzyłam. Wygląda tak samo jak właśnie maskara, ta oryginalna w kolorze czarnym Miss Manga. I teraz wezmę się, przybliżę, wymaluję swoje oczy, swoje rzęsy, górną rzęsy wymaluję dwa razy, a dolne raz, tak zazwyczaj robię z każdą maskarą. I zobaczymy, jak to wygląda. Ja się tutaj Wam przybliżę. Tak. Pod spodem tutaj mam, czekajcie, się jeszcze przybliżę sama do siebie. I tutaj pod spodem, nie widzicie, tutaj pod spodem mam lusterko. I zaczynamy. Więc patrzcie, jaki to jest piękny kolor. Tak, postaram się. Lusterko przybliżę. To jest piękny kolor tej maskary. Ja bym powiedziała, że taki właśnie niespotykany.
A więc tak to wygląda mniej więcej po pierwszej warstwie. Teraz wezmę i na drugie oko sobie ją naniosę. Oczywiście maskary te nie są wodoodporne, co może być może minusem jej właśnie na wakacje. Ale wydaje mi się, że kolor ten jest piękny. Naprawdę podkreśli kolor oczu, tylko szczerze wam powiem, nie wiem jaki kolor podkreśli, jaki kolor tęczówki. A więc popatrzcie. To jest pierwsza warstwa na górze. Teraz weźmiemy i drugą. Jak widzicie, trochę ta maskara bierze i skleja. Bym powiedziała dość tak jak właśnie oryginalna manga właśnie, żeby zrobić efekt takiej pandy, takich posklejanych trochę tych rzęs. Okej. Tak wygląda jedno oko. Teraz domaluję sobie to drugie. I powiem wam szczerze, że zawsze nie wiem czemu lewe oko wygląda u mnie bardziej ładniej wymalowane, bynajmniej mi się to lewe bardziej podoba. Zaraz się upaćkam, jak znam życie. Ale i popatrzcie, tak to wygląda. Jak już wspomniałam, z mojego punktu widzenia to oko wygląda lepiej. Wybaczcie, że się patrzę w tą stronę, ale mam tutaj podgląd. Chociaż pod spodem mam lusterko i widziałabym to samo, ale Tak to wygląda. Mi się bardzo ten efekt podoba, chociaż jak mówię, nie wiem do końca, czy on pasuje właśnie do moich oczu, do ich koloru. Ale wygląda właśnie fajnie i tak inaczej niż czarna maskara, więc wydaje mi się, że taka kolorowa maskara jak najbardziej nadaje się właśnie na takie wiosenne dni, czy tam letnie. I wcale nie trzeba mieć jakiegoś tam nie wiadomo jakiego makijażu, lub też można mieć taki właśnie fajny, lekki, kolorowy makijaż i taka kolorowa maskara do podkreślenia tego wszystkiego. A więc to było na tyle. To był mój test na żywo i pierwsze wrażenie. Jak dla mnie jest to super kolor. I zobaczę jeszcze, jak będzie promocja, żeby kupić może ten niebieski kolor lub też fioletowy, zobaczę jeszcze. A więc to było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Do zobaczenia. Cześć, pa!